Dobra, nie czytamy tego nawet, bo wiemy, co mamy robić. O czemu tu już jest ustawione?
Odblok. Bo to jest samouczek.
Bo to jesteśmy w kolejnym samouczku?
No bo się rozwijamy. Teraz robimy psychiatryk.
Dobra, no to robimy psychiatrię.
Tu w rogu?
Okej, to jest oddział psychiatryczny. No to on musi być duży.
To jest...
Albo zróbmy dwa mniejsze.
Ja nie wiem, czy to jest oddział, bo to jest chyba kozetka tylko i ten. Tu będzie jeden przyjmował.
No to możemy zrobić kilka gabinetów. To tutaj będziemy robić tylko psychiatrię?
Tutaj jest ten. Tutaj jest psychiatra.
Wow! Za duży jest dystans.
Powiedzieć.
To musi być...
Intymnie.
Tak, to musi być intymnie.
Jest jakiś stolik. Tak, żeby tutaj wchodzili i żeby była roślina, nie?
I daj przy okazji test wzroku plakat i piramida żywienia.
I test, i piramida żywienia. Wyjdź na dwór, to <laughs> tak się skończy twoja depresja.
To jest komentarz psychiatrii dziecięcej i ogólnej w Polsce.
Tak.
No to daj za lekarzem, w sensie daj za pacjentem, żeby lekarz widział, gdyby lekarz się nudził.
No, no.
Nie, nie możemy tak mówić. Nie możemy tak mówić.
Umarła mi matka w 62, a lekarz tam Z, C, X, D,
AI testingi sausage kebab.
AI, test thingy, sausage, kebab. Oni już nie mogą się doczekać na wizytę psychiatry.
If any of you have any requests for popular tunes, as I believe people like to call them,
Weź, daj mi to.
Dobrze.
Daj.
do not hesitate to repress that impulse.
Dobra. Robimy to tutaj.
I have no intention of playing any of that.
Ja bym jeszcze dała gaśnicę. Dobra.
Trzeba psychiatrę zatrudnić. Dawaj najgorszego.
Czekaj, najpierw ławkę dajmy.
Orzechy są dobre na mózg, a to psychiatra.
<laughs> Ale to jest tak za rogiem i ludzie na ławce nie będą wiedzieli, że za drugim <laughs> rogiem.
I przyjdzie ktoś z tym, z orzechem nerkowca. Skąd pan to ma?
W ogóle orzech nerkowca w szpitalu.
Co nie? Jak ktoś ma niewydolność nerek,
Mam orzech nerkowca. Mam orzech nerkowca.
on myśli, że jest Elvisem.
O matko!
Nie, to jest Freddie Mercury.
To jest Freddy!
Zęby się zgadzają.
<laughs> Mama!
Proszę mi powiedzieć, co panu dolega.
Ej, ale <laughs> psychiatra też wygląda.
<laughs> Nie widać.
Jak psychiatra też wygląda.
On wygląda jak basista w Queen.
Wygląda jak Elton John. What?
Kolejny, kolejny.
Trzeci? Co jest?
Minęli się.
Stawiamy aptekę, Alek. A tu potrzebny jest jakiś człowiek.
Aptekarz.
Leroy Avocado.
Leroy Avocado.
Rozkłada tabliczki z napisem nieczynne dla żartu. Zatrudnij.
Diagnostyka ogólna.
Tak.
Tu, styknie.
Serio żałujesz dosłownie, żeby dociągnąć tutaj?
No bo tu nie jest dociągnięte. Chciałem, żeby było symetrycznie.
A, no dobra, masz rację.
Co?
Nie chce mi się tego czytać.
Bungle Technologies przyznało nam dostęp do swoich najnowszych technologii, ulepszonego automatu do leków oraz ulepszonego urządzenia do diagnostyki ogólnej One to Three Switch. Jeśli je kupimy, nasze maszyny staną...
On się zaśmiał w tym czasie, jak to powiedziałeś, on się zaśmiał, naprawdę.
<laughs> Naprawdę.
On się zaśmiał.
No bo to był dobry żart. <laughs>
On się naprawdę zaraz ci pokazał i się schował.
<laughs> Schował.
<laughs> O, okej.
O, to był prank.
Dobra, nieważne, idziemy dalej. Ulepszenia teraz?
Dobra, czy uda mu się kogoś wyleczyć?
Może trzeba go zwolnić. Weź na niego najedź, jakie on ma kwalifikacje. Fotel psychiatryczny.
On jest fotelem.
Nie ufam mu.
Fuck. Nie, no dobry jest, ma diagnozę stawia 20% i ma specjalizację.
Jacob Bungie. Czyścioch, nisko się ceni, gorący temperament. Myślę, że to jest osoba adekwatna.
No i właśnie wyleczył. Idealnie.
Pomieszczenia. Pomieszczenie socjalne. Toalety.
No, kibelek się przyda.
Pomieszczenie socjalne.
Oni niech nie odpoczywają.
Muszą, Alek.
Nie. Nie ma czasu.
Przestań robić tak z ludzi. I właśnie takim byś był dyrektorem szpitala. Żebyś nie dał ludziom ani toalety, ani socjalu.
A czy w końcu bym dał? Na razie chcę pieniądze zarobić jakieś na to.
Dobrze, ale oni potrzebują... Zróbmy małe pomieszczenie socjalne.
A kto jest najważniejszy? Pacjent. <laughs>
Tak. To prawda. I byś wszystkich zwolnił. Taki socjal.
Tak. Portret psa.
Psa. Czy...
I nie, daję im plakat z piramidą żywienia, żeby sobie powtarzali, jak się nudzą.
I wzrok może obok.
Tak.
A to w tym może... O, no to fajnie.
Ładnie wygląda, no.
A, widzisz? Oj, przepierdalamy pieniądze.
No wiadomo, to się idealnie mieści kibel.
To może dwa zrób.
No po co?
No zrób dwa.
A widziałaś kiedyś, żeby były kolejki w tym kiblu?
Takimi słowami zdradzasz, że nie gramy pierwszy raz.
Widziałaś kiedyś w szpitalu kolejki w kiblu?
Tak widziałam.
Ja w życiu nie widziałem.
Bo byłeś mało w szpitalu.
Ja byłem bardzo dużo w szpitalu.
A kto był ostatnio najbardziej w szpitalu?
Ja.
A kto był ostatnio najbardziej u lekarza? Ja.
Ty.
I była kolejka.
Była kolejka.
Tak.
Dobra, to dajemy dwa.
Ziomek, jaki jest zadowolony.
No. Jak go leczy pielęgniarka Mary Puffin?
Patrz, kompa mają. To jest kaczka przy komputerze na biurku.
Tak, tak. Tutaj sranko będzie. Bardzo higieniczne.
Matko, on jest taki zadowolony z siebie, bo wie, że nasra tu.
Bo nasrał.
O nie! Nie no, wydaje mi się, że budynek to budynek. Może musimy dobudować. Czy wiesz, że możemy budować nowe budynki?
Oh my god.
No!
Oh my god.
25. No!
Oh my god.
No! Weź najtańszy. Mamy mało pieniędzy.
Wezmę najtańszy. Mamy tu pacjentów z rondlami.
<gasps> Dobra, czekaj.
I kolejkę, a ten kurwa na przerwie jest. Wypierdalaj z tej przerwy.
Ale oni idą do interny?
Nie, oni muszą do rejestracji najpierw, a ten się opierdala.
To może zróbmy dwie rejestracje.
No ale kurwa...
No patrz!
No ten się ochrzanił i jeszcze poszedł spać, kurwa. No co za je.
Dobra, zwolnij go. <laughs>
Dobrze.
No jak on jest w pełni sił.
No bo odpoczął w sumie.
I to jest w ogóle Kamila. Kamila Tofi, Tofifi.
Kamila to faj?
To faj faj. Ej, już jest 11 sierpnia? Przed chwilą był czerwiec i chciałam powiedzieć, kiedy są moje urodziny, już minęły.
Patrz. O.
Chcesz się napić Pepsi?
Graj, graj, ktoś umarł.
No to ktoś umarł, graj, graj i sobie pójdziesz, a ja zostanę z tym, że ktoś umarł. Kto umarł? Jak tu jest tyle osób, dlaczego ktoś... Ojej, wygląda na to, że pacjent wrócił z zagrobu. Potrzebny nam dozorca ze specjalizacją łapiducha. A co jest z reporterem?
No on tu reporteruje.
Patrz, myślisz, że chyba się jej podoba?
<laughs> Chyba tak wygląda na zadowoloną.
<laughs> Okej.
<laughs>
To jest profesjonalna opinia. Czemu tu nikogo nie ma?
No bo nikt nie jest potrzebny teraz. Nie ma żadnego z rondelozą i żadnego z tym.
Dobrze. No właśnie idzie jakaś żarówa.
Fuck.
No idzie niby jakaś Melisa.
O, idzie.
Leopard. Z higieną na bakier. Leń. Obiekt Jak obiektem westchnienia może być ktoś, kto jest z higieną na bakier i jest leniem?
No to ja.
Okej. Okay. I know.
Bierzemy?
Co?
Leczymy?
Tak. W ogóle on nam rzuca wyzwania?
Uwielbiam leczyć pacjentów. Wszystkich bez wyjątku. <laughs> Chcę uzdrowić cały świat.
Co to jest?
Nadgorliwość gorsza od faszyzmu.
Pielęgniarz Leroy Awokado rzuca nam wyzwania.
No niech leczy. My go zwolnimy, to dopiero będzie miał wyzwanie znaleźć nową pracę.
<laughs> Evil. Nie chluj. Z higieną na bakier. Wścieka się z głodu, jeden z wielu.
Idealnie.
AleKornacki.
Idealnie.
Zatrudniam.
Idealnie.
Cebula. Urodzony mentor. Poziom 14. Prokulator. Obornik. Gorący temperament. Ujmuje urokiem. Nie potrafi dobrze napisać własnego nazwiska.
<laughs> Idealny, idealny.
Zatrudnij. Jupi-jej!
Ej, przyszedł ktoś do nowej recepcji.
Freddie Mercury.
To jest...
Nigdy go tutaj nie widziałam. Co to za pacjent? O matko, widziałeś go już?
<laughs> Stojak na ulotki.
Stojak na ulotki. Automat z łakociami.
Łakocie. Tak, kwiatek.
Kwiatki. Kamila Tofi chce się... Zbyt niskie zarobki, wygłodzona desperacko musi do toalety. Widzisz, ty jako szef. O, a to niech idzie. Z kogoś innego zatrudnimy.
<laughs> Toalety to...
<laughs> Okej. Serio zarabia 6488 rocznie?
W sensie?
Alek, 6488 podzielić na 12 to jest 540 zł miesięcznie.
Patrz, ale już jest szczęśliwa, bo się wyszczała.
Dobrze, daję jej podwyżkę, to jest tragedia.
Dobra.
Nie możemy być takimi pracodawcami.
<laughs> 7?
Daj 7. 7. No.
O, tyle, żeby się buzia zmieniła.
Jak się daje awans?
Ona jest tą, co cały czas śpi. I jeszcze narzeka.
<laughs> To ja daję jej podwyżkę.
Już dostała podwyżkę. Ja nie chcę.
Ale awans, a jak się awansuje?
Ale po co jej?
Podnieść dosłownie czy metaforycznie?
Tu. Ale po co jej awans? Po co jej awans? Jak już jest zadowolona.
Daj awans. No daj awans, to jest twarz naszego szpitala.
Dobrze, super. To ten zasługuje na awans. Ja temu dam awans.
No to... No dobra. A on jak się nazywa? To ten awokado, co on...
To ten ambitny.
Tak, no to on, to tak, to jest... Jemu ufam.
Tego chcemy zatrzymać.
Tak.
O, i co? Zadowolony? 99.
Mm.
Zadowolony w chuj.
<gasps>
Uwaga.
Otwórz wszystkie od razu.
O Jezu, no.
Mogę? <gasps>
To jest najlepszy wynik ever.
O my g!
Lekarz roku, pielęgniarka roku, dozorca roku, asystent roku, pracodawca roku i nagroda ulubieńca pacjentów.
Okej, ale nie jesteśmy najbardziej prestiżowym szpitalem.
No bo nie zdążyliśmy z kiblem.